Wielki plan Sithów, egzekwowany w cieniu przez Dartha Plagueisa oraz później Dartha Sidiousa, wymagał operowania na wielu płaszczyznach jednocześnie i byciu konsekwentnym. Decyzje Sidiousa były w dużej mierze subtelne, ale cechowały się niezwykłą brutalnością. W tym materiale przyjrzymy się początkom kariery politycznej Sidiousa oraz jego przyjaźni z pewnym rycerzem Jedi. Mowa tu nie o Anakinie, a o Jedi imieniem Ronhar Kim, którego Palpatine znał od ponad trzydziestu lat i w celu ochrony swojego alter ego ostatecznie zlecił jego egzekucję. Palpatine, wkraczając na ścieżkę kariery politycznej, trafił pod skrzydła senatora Vidara Kima, który reprezentował Naboo w Senacie Galaktycznym. Vidar był mentorem Palpatina w sferze politycznej, a biorąc pod uwagę istotność polityki galaktycznej dla wielkiego planu Sithów, wiedza od kogoś, kto zajmował się tym od lat, była niezwykle wartościowa. Palpatine spędził pięć lat jako praktykant Senatu, zanim został mianowany ambasadorem Vidara Kima i dołączył do jego grupy doradców. Następnym krokiem w wielkim planie było objęcie posady senatora Naboo. W celu włączenia Palpatina do Senatu Galaktycznego, Plagueis rozkazał swojemu uczniowi przeprowadzić zabójstwo senatora Vidara Kima. Na skutek tragicznego wypadku, w którym zginęła żona Kima i jego dwaj synowie, senator stał się nieobliczalny. Wmawiał sobie, że to jego przeciwnicy polityczni stoją za śmiercią jego rodziny. Vidar postanowił zwrócić się do swojego jedynego żyjącego syna, Ronara Kima, rycerza Jedi, usiłując przekonać go do powrotu w sfery polityczne. Vidar zwrócił się do Rady Jedi, aby ujawnić rzekomy spisek przeciwko niemu i jego rodzinie. Plagueis wiedział, że ingerencja Jedi w sprawy Naboo nie może dojść do skutku i był to idealny moment na owe pozbycie się senatora. Podczas pobytu na Coruscant Vidar został zamordowany przez maladiańskiego zabójcę wynajętego przez Palpatina. Jednakże plan nie obejmował przeżycia jego syna Jedi, któremu udało się tego dnia uniknąć śmierci. Darth Plagueis od dłuższego czasu był świadom potomka Vidara Kima, który był silny w mocy. Po objęciu stanowiska senatora Naboo przez Palpatina, jednym z pierwszych rozkazów Plagueisa dla swojego ucznia było odszukanie Ronara, aby przetestować jego zdolność ukrycia swojej prawdziwej tożsamości przed Jedi.
Podczas pogrzebu Vidara Kima Sidious podszedł do Ronara, przedstawiając się jako nowy senator Naboo i wyrażając współczucie z powodu jego straty. Ronar wyjawił Palpatinowi prawdę o ofercie ojca, by wrócić do rodzinnych interesów i porzucić ścieżkę Jedi. Ronar przyznał również, że zastanawiał się, jak wyglądałoby jego życie, gdyby nie wstąpił do zakonu. Czy mógłby zdziałać więcej, gdyby został politykiem i wykorzystał mądrość oraz doświadczenie Jedi w świecie polityki? W odpowiedzi na chęć Ronara pragnącego zrobić coś więcej niż pozwalał na to zakon, Palpatine zaproponował przymierze między politykiem a Jedi. Uzasadnił, że dzięki ich przyjaźni Ronar zyska wpływ na kształtowanie Republiki, a Palpatine lepiej zrozumie Jedi i ich sposób postępowania. Ronar zaakceptował ten układ z przyjemnością, pełen przekonania, że będzie to długa i cenna przyjaźń. Przez następne dwadzieścia lat Palpatine i Ronhar Kim kontynuowali swoją przyjaźń. Podczas wizyty w gabinecie Palpatina po objęciu przez niego stanowiska najwyższego kanclerza, Ronar udowodnił swoją wartość jako przyjaciela. Podczas przechadzki Ronar uratował Palpatina przed próbą zamachu przeprowadzoną przez zabójców pod przebraniem Gwardii Senackiej. Jednakże, kiedy wybuchły wojny klonów, ich przyjaźń zmierzała ku końcowi. W pierwszym roku wojny, po uzyskaniu rangi mistrza Jedi i przyjęciu własnego padawana Tapnarpala, Ronar wyjawił Palpatinowi plan, który on i jego padawan opracowali. Plan, do którego ziszczenia Palpatine nie mógł dopuścić. Ronar dowiedział się bowiem o informacji przekazanej Obi-Wanowi przez Dooku na Geonosis, według którego Senat Galaktyczny znajduje się pod wpływami Lorda Sithów. Z tego względu Ronar i jego padawan postanowili opracować plan, który ujawniłby, kim jest owy Lord Sithów. Zgodnie z wyjaśnieniami Ronara przedstawionymi kanclerzowi, przyjmując, że ukryty Sith był potężny w mocy, mogli oni dokonać pomiaru liczby midichlorianów u wszystkich członków Senatu, ujawniając tym samym tożsamość Lorda Sithów. Usłyszawszy to, Palpatine oburzył się i wytknął Ronarowi brak zmysłu politycznego. Sidious wiedział, że plan zagraża jego działaniom i nie ma prawa wejść w życie. Dlatego też Palpatine usiłował nakłonić swojego przyjaciela do porzucenia planu, argumentując, że testowanie liczby midichlorianów u każdego członka Senatu zagraża i tak już kruchej stabilności Republiki. Według Palpatina wzmianka o Dooku i ukrytym lordzie Sithów wzbudziłaby jeszcze większą nieufność wobec Jedi. Sithowie dla wielu byli mitem, ale przeszłość Dooku jako Jedi była dobrze znana każdemu. Stąd pomysł ten tylko jeszcze bardziej doprowadziłby senatorów do kwestionowania roli Jedi w wojnie.
Palpatine próbował wszystkiego, aby wybić ten pomysł z głowy swojemu przyjacielowi. Kiedy Ronhar oznajmił, że nie poinformował jeszcze nikogo z Rady o tym pomyśle, oczekując wpierw opinii swojego przyjaciela, Palpatine postanowił wykorzystać swoje długotrwałe relacje z Ronharem. Poprosił, by dano mu czas na przemyślenie sprawy i przeanalizowanie politycznych implikacji, które mogłyby nastąpić. Ronhar poinformował wówczas, że wraz ze swoim padawanem wyrusza na planetę Merson z misją oczyszczenia sektora z piratów. Palpatine dostrzegł idealną okazję. Kiedy dwójka Jedi byłaby z dala od stolicy, pozwoliłoby mu to przygotować własną pułapkę, aby upewnić się, że plan jego przyjaciela nigdy nie dojdzie do skutku. Podczas gdy Ronhar i jego padawan byli w drodze na Merson, Sidious skontaktował się z Dooku i przekazał mu, że siły Republiki zbliżają się do planety. Postawił sprawę jasno, wszyscy mają zostać zgładzeni. Dla pewności, że rozkaz zostanie wykonany, Dooku miał wysłać na planetę wszystkie dostępne siły separatystów, by uniemożliwić im ucieczkę. Sidious wyjawił Dooku, że jego przyjaciel Jedi stał się zbyt wścibski i jego czas nadszedł. Po wylądowaniu na planecie, siły Republiki zostały kompletnie przytłoczone przez armię droidów i ostatecznie zmasakrowane. Bez możliwości ewakuacji Ronhar i oddział klonów próbowali utrzymać swoją pozycję. Gdy flota Republiki wycofała się z nad Merson, dwójka Jedi poległa na polu bitwy. Na chwilę przed śmiercią Ronhar domyślił się, że owy ukryty Lord Sithów dowiedział się o jego planie. Nie wiedział jednak, że tym kimś był jego stary, dobry przyjaciel, Sheev Palpatine. Kilka dni później, po wydarzeniach na Mersonie, Palpatine podczas orędzia wykorzystał stratę swojego przyjaciela i poprzysiągł całkowite rozgromienie wrogów Republiki. Tym samym kontynuował on wielki plan Sithów oraz wojny klonów. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Zachęcam do subskrybowania kanałów Moraband po więcej materiałów. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.